Gość Radia Bayer F M.
Gość Radia Bayer F M. U nas w studiu dzisiaj cudowni goście, Zespół Szkół numer dwa imienia Krzysztofa Kamila Baczyńskiego w Ełku. Witam serdecznie. Oczywiście jest pani dyrektor z nami, Barbara Fiedoruk. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Są też uczniowie Rafał Potocki, Beata Wesołowska i Szymon Mścichowski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A dzisiaj spotkaliśmy się przy tak pięknej okazji, jaką jest konkurs Ośmiu Wspaniałych. No i właśnie, o co chodzi w tym konkursie i czemu jest ich ośmiu? Kto odpowie na te trudne pytanie? Rafał, zostałeś wytypowany.
Trzech wspaniałych siedzi tutaj w studiu.
A zostały, o, o, jeszcze pięć osób zostało w szkole, tak? Jest, jest ośmiu, tak?
Tak jest. No, z innej szkoły niestety, no ale trzech, trzy osoby siedzą tutaj, które zdobyły pierwsze miejsce. Jest to Beata, Szymon i ja. Ja zdobyłem drugie, Szymon trzecie. Jest to konkurs, którym, który ma za zadanie wyłonić wolontariusza dwa tysiące trzynastego roku i jakby docenić jego osiągnięcia, które, no, na które bardzo ciężko pracuje cały rok. No i to jest docenienie osób, ich ciężkiej pracy i myślę, że na, na słusznie została doceniona Beata, która...
I za chwilę do Beaty wrócimy, tak? Beata będzie sama chwaliła się, co też takiego cudownego robi zapewne. Pani dyrektor, konkurs nie pierwszy rok, nie drugi w waszej szkole, to już taka tradycja, jakby mobilizacja kolejnych roczników, że warto coś robić poza murami i, i poza tym planem lekcji, który jest obowiązkowy.
Fundacja Świat na Tak rozpoczęła organizowanie tego konkursu już piętnaście lat temu. W naszej szkole, o ile dobrze pamiętam, co roku uczestniczą, uczestniczy młodzież od siedmiu około lat. Mamy wśród absolwentów szkoły dwóch laureatów tego etapu ogólnopolskiego. Jest to bodajże w dwa tysiące dziewiątym roku Mateusz Sigiel i w ubiegłym roku za rok poprzedni, czyli za rok dwa tysiące dwunasty, wolontariuszem roku został Damian Kosmala. No generalnie nasi uczniowie są najlepsi w kosmosie i udzielają się nie tylko na polu szkoły, ale są to po prostu naprawdę dobrzy, wspaniali ludzie, fajni ludzie, którzy swoją energię też potrafią przekazać, czy to młodszym, czy to tak jak tutaj Rafał, bardziej w jakichś takich imprezach ełckich, Beata i Szymon w takiej pracy codziennej z małymi dziećmi, które przychodzą do nich jak do mamy i do taty.
Z prośbą i poradą, tak?
Tak jest.
Cudownie to wszystko wygląda. Konkurs dla wolontariuszy. No i właśnie, na czym on polegał, Beata? Co też działo się, jakie były konkurencje, co trzeba było zaprezentować lub przedstawić na tym konkursie u was w szkole? Tym, to był etap, przepraszam, jeszcze dopytam, to był etap tutaj powiatowy.
Powiatowy.
Mhm. Na spotkaniu były poprowadzone warsztaty, na których rozmawialiśmy na temat naszych wartości, którymi kierujemy się w życiu i podczas pracy wolontarystycznej.
Został wyświetlony film, w którym właśnie zostały przedstawione wartości dwóch głównych bohaterów i następnie rozmawialiśmy na temat tego filmu. I też podczas pracy w grupach, ale grupy były właśnie wymieszane z innymi szkołami, pracowaliśmy z innymi wolontariuszami, stworzyliśmy naszą hierarchię wartości.
Komisja w ten sposób chciała zobaczyć, czy jesteśmy kreatywni, bo ogólnie w regulaminie jest zapisane, że powinniśmy w pojedynkę przed komisją odpowiadać na ich pytania i w, opowiadać o tym, co robimy na co dzień, ale komisja zdecydowała, że będzie to dla nas za duży stres i zdecydowali, że będziemy pracować w grupach i zobaczą, jak współpracujemy z drugą osobą.
No i właśnie, czym kreatywnie zaskoczyliście, jeżeli pamiętacie jeszcze, co to takiego było?
No, naszą hierarchię wartości. <laughs> Przede wszystkim postawiliśmy na pierwszym miejscu wolność, bo chyba każdy młody człowiek chce, chce mieć wolność, czy chce mieć wolny wybór, a potem nie pamiętam, co było.
Tak, była to nasza hierarchia wartości, której też dzielnie broniliśmy, bo, bo wszystko tak jakby omawialiśmy każdą, każdą naszą wartość i, i podawaliśmy jakiś tam przykład z życia i dyskutowaliśmy na ten temat dużo.
I też to była sztuka ułożyć ten, tą hierarchię wartości, bo każda osoba ma jakąś inną hierarchię i musieliśmy dojść do porozumienia, więc tu też liczy, tak, więc tu też się liczy współpraca.
Co jest ważniejsze, tak? Co jest, co jest wspólne dla was wszystkim, wszystkich i, i co też na pierwszym miejscu jest wspólnego. Kolejny etap, gdzie, kiedy?
Kolejny etap, etap odbędzie się w Warszawie, a następnie, jeżeli przejdziemy przez Warszawę, czeka nas Kamień Pomorski.
szóstego czerwca.
Tak.
I to wasza trójka jedzie do Warszawy, czy to też tylko pierwsze miejsce? Jak to wygląda? Czy też właśnie tych ośmiu wytypowanych?
Pierwsze miejsce jedzie do Warszawy. Tutaj jeszcze bym chciała podkreślić, że tak naprawdę ten konkurs, sam konkurs to jest tylko przedstawienie dorobku, a y, ci młodzi ludzie y, robią naprawdę wspaniałe rzeczy na co dzień i to tak naprawdę za to zostali y, tymi wolontariuszami, tymi wspaniałymi w powiecie ełckim.
To jest najważniejsze. I im serdecznie gratulujemy. Beata, powiedz mi jeszcze, przygotowujesz się jakoś szczególnie na tą Warszawę? Co też tam cię czeka?
To znaczy nie. Ogólnie ciężko jest o tym mówić, bo wolontariat to jest coś, co wypływa z mojego serca, tak? I, i ja nie mam potrzeby o tym mówić. W Warszawie muszę tylko zaprezentować to, co do tej pory zrobiłam w roku dwa tysiące trzynastym, czyli opowiedzieć o mojej pracy, jak, jak ona wyglądała, na czym polegała. I to gdzieś siedzi w sercu, tak? I, i nie muszę się do tego specjalnie przygotowywać, bo, bo to płynie <laughs> prosto ode mnie.
Poświęca swój czas innym, a do tego jest bardzo skromna. Pogratulować tylko takiej uczennicy.
Dziękuję.
Wiemy już, na, te, na czym ten konkurs polegał, znamy kolejne etapy, a właśnie, kto oceniał e, Was? Kto oceniał wolontariuszy w skład komisji, pani dyrektor, w tym roku?
Od wielu lat organizatorem głównym w ramach powiatu ełckiego jest poprzednio poradnia psychologiczno-pedagogiczna, teraz Centrum Pomocy Psychologiczno-Pedagogicznej i jak zwykle w jury przedstawiciel starostwa powiatowego. W tym roku była to pani naczelnik Wydziału Edukacji, pani Mariola Raczyńska, dyrektorzy placówek powiatu ełckiego, czyli pani Maria Włodkowska, z tego co pamiętam pan Witold Kłubowicz i pani Grażyna Bauer, wydaje mi się. I jeszcze pani Marta Sieńkowska-Obrycka, dyrektor Centrum Kształcenia Praktycznego i Ustawicznego.
Oni oceniali naszych cudownych wolontariuszy, nie tylko ośmiu, ale zapewne tych zgłoszonych do konkursu było dużo, dużo więcej. Uczniowie waszej szkoły docenieni, no właśnie, może każdy w kilku zdaniach, kilkunastu nawet, pochwali się tym, co robi w swoim czasie wolnym, jak poświęca się dla innych. Może zaczniemy od Szymona.
Więc y, ja przede wszystkim zostałem doceniony za pracę w oratorium, y, gdzie jako animatorzy y, organizujemy czas dzieciom młodym. Ym, Przygotowujemy dla nich półkolonie y, letnie i zimowe. Zawsze co pół roku to jest. Ym, Uczą się tam współpracy, zawierają nowe przyjaźnie. Ym, Co by tu jeszcze powiedzieć? W oratorium y, y, prefer- ym, działa również teatr Oratorek, gdzie pomagam przygotowywać młodych do grania na scenie.
A właśnie chciałam zapytać, bo o oratorium dużo na naszej antenie mówimy zazwyczaj właśnie, jeżeli chodzi o ferie i wakacje, które się tam odbywają. I właśnie chciałam zapytać, czy jesteś od tej strony sportowej, czy właśnie od tej strony kreatywnej, czyli zachęcasz dzieciaki do właśnie takich kreatywnych zajęć. I powiedziałeś, że teatr, jakieś już dzieło wystawione, ukończone, albo nad czym teraz pracujecie z dzieciakami?
Y, Dzieci ostatnio grały Calineczkę, o ile dobrze pamiętam. No tak, a teraz przygotowujemy taki mm, oryginalny spektakl, gdzie są, y, za, gdzie są zawarte różne baśnie i jest podzielone to stacjami, na przykład stacja pierwsza, Smerfy i tym podobne.
Rozumiem.
Tak to wygląda.
A powiedz mi, Szymon, jak to się zaczęło, że, że zostałeś wolontariuszem w oratorium?
Ym, więc moja przygoda właściwie zaczęła się od, kiedy byłem jeszcze mały, siostra często zabierała mnie na jakieś, yy, jakieś akcje wolontariackie, gdzie no, nie, nie mogłem dużo pomagać, bo byłem bardzo młody, ale podobało mi się to, jak oni pracują i chciałem zostać tacy jak oni, takim jak oni. Yy, Później dołączyłem do ministrantów i coraz częściej zacząłem przychodzić do oratorium, no i tak to się właściwie zaczęło.
Piękna, piękna historia i cudowne miejsce, bo, bo oratorium to naprawdę fajne dzieciaki tam często gościmy, jak nas zapraszają, więc możemy potwierdzić. Przechodzę do Rafała. Rafał, opowiedz, czym ty się zajmujesz. Rafała nasi słuchacze dobrze znają, bo często jego głos słychać na naszej antenie, czyli już jedno masz z głowy, bo ja zdradziłam, że również udzielasz się w radiu Bayer F M.
Tak jest. Z reguły jestem z drugiej strony, nie odpowiadam na pytania, ale je zadaję. Ja jestem specyficznym wolontariuszem, bo nie pomagam ludziom, nie chodzę do chorych dzieci, nie, nie, nie zabawiam dzieci, bo do tego się nie nadaję, ale służę ludziom słowem, bo myślę, że to też jest, me, media ma jakąś taką dużą siłę i staram się jakiś przekazać ludziom wartości poprzez na przykład Radio Bayer F M, ale również prowadzę różnego rodzaju imprezy, jakieś forum sportu prowadziłem w kwietniu, gdzie, gdzie byli wysocy rangą urzędnicy samorządowi, wojewódzcy i to też był dla mnie jakiś taki sprawdzian. Udzielam się tutaj w ełckich imprezach, organizuję, staram się coś robić. Też jestem ministrantem. To też myślę, że... O, i, to, i tu mam kontakt z, z dziećmi, bo jestem ich opiekunem, liderem i muszę jakoś ich y, przystosować do życia w grupie. Tak jest.
Dyscyplinować również, tak? Ja,
I, zajmu- i też jakoś organizuję im czas.
ja myślę, że nie doceniasz siebie, myślę, że z dzieciakami byś sobie poradził. Szymon, jak znajdziesz chwilę, to, to zabierz Rafała, może on też potrafi poprowadzić dzieciaki, jakiś spektakl przedstawić, a może jakiś układ choreograficzny im zaprezentować.
Jedyna, jedyna rzecz, kiedy miałem styczność z dziećmi, to było od godziny dziewiątej do piętnastej w Radiu Bayer F M.
A właśnie, prowadziłeś i dobrze ci szło nasze audycje dla najmłodszych.
Ale tutaj jeszcze chciałabym przypomnieć, że Rafał tu rzeczywiście troszeczkę zapomina o swoich y, poczynaniach, bo czy mi się wydaje, czy w ubiegłym roku również y, był w szpitalu z przedstawieniem, działał u nas w szkole takie coś jak pogotowie literackie i bywamy w szpitalu w okolicach Bożego Narodzenia, żeby umilić czas dzieciom i Rafał był.
Byłem. I grałem główną rolę. Chyba Jasia, Jasia, był Jasi Małgosia, grałem Jasia.
Tak? Czyli jednak słowem pracujesz nadal właśnie w tej formie, że, że z dzieciakami jest kontakt.
Tak jest.
No i właśnie nasze pierwsze cudowne miejsce, Beata Wesołowska. Beata, bardzo proszę.
Tak, moja przygoda z wolontariatem zaczęła się dość wcześnie, bo miałam już wtedy dwanaście lat i należałam wówczas do Ruchu Rodzin Nazaretańskich i tam pani Małgosia wprowadziła mnie właśnie w ten świat takiej pomocy ludziom. Podczas tych spotkań organizowaliśmy gdzieś w okolicach świąt Bożego Narodzenia czy, czy Wielkanocy takie podarunki dla ludzi chorych, które, które spędzały święta samotnie w domu i odwiedzaliśmy te osoby, śpiewaliśmy im kolendy podczas świąt i właśnie wtedy, wtedy poczułam, że, że to jest coś, co chcę robić, że, że wolontariat jest dla mnie.
Ta radość ludzi, te, te słowa podziękowania, one najbardziej właśnie wpłynęły na to, że, że zdecydowałam się dołączyć do wolontariuszy. Obecnie pracuję z dziećmi dzięki zajęciom, które organizował ksiądz Adam Wójcicki. Mogłam właśnie pracować z dziećmi. Były to spotkania cykliczne, które się odbywały w soboty, w ferie. I podczas tych zajęć właśnie pełniłam opiekę nad, nad dziećmi, byłam wolontariuszką. Też taką moją inną inicjatywą jest K S M, Katolickie Stowarzyszenie Młodzieży. I z takich większych akcji, którymi mogę się pochwalić, w których brałam udział, to było zorganizowanie poboru krwi z okazji Dnia Świętości Życia i też pomoc w przeprowadzeniu rejestracji dawców szpiku. A dodatkowo też moją pasją jest fotografia i um, współtworzę skład naczelny Gazety Parafialnej Serce. Właśnie podczas różnych uroczystości wykonuję zdjęcia i są one umieszczane w gazecie parafialnej i na stronie internetowej. Oraz w szkole naszej, też podczas właśnie jakichś różnych akademii, biorę w nich udział, niejednokrotnie właśnie prowadziłam akademię. I też jeżeli nie śpiewam czy, czy nie prowadzę, to właśnie robię zdjęcia, które są umieszczane na szkole.
Jak wy na to wszystko znajdujecie czas? Rafał, coś jeszcze chciałeś dodać?
Chciałem dodać, my tak gadu gadu o swoich zasługach, ale ktoś musiał nas z tego tłumu wyciągnąć ze szkoły. Mówię tu o naszej pani pedagog, pani Zenobi, która, tak jest, która nas teraz pewnie słucha u siebie.
Pozdrawiamy serdecznie.
No musiała nas jakoś znaleźć, bo bez niej to byśmy raczej nie poszli na ten konkurs. I musiała nas docenić i za to jej dziękujemy.
Tak, dziękujemy.
No właśnie, dziękujemy serdecznie i pozdrawiamy panią pedagog. A wy powiedzcie, jak znajdujecie na to czas i jak może zaangażować innych i zachęcić do tego, że wolontariat to jednak fajna rzecz, która myślę, że zaprocentuje, na pewno zaprocentuje u was w przyszłości.
To jest fajna rzecz na pewno, bo, bo daje wielką radość. Na przykład ja spotykając się z dziećmi, owszem, niejednokrotnie jest ciężko, bo, bo czasem trzeba z czegoś zrezygnować na rzecz właśnie dzieciaków, ale radość, gdy, gdy dzieci podbiegają do ciebie i przytulają się, mówią, że dziękują za, za spotkanie, czy niejednokrotnie jakąś laurkę wręczą, to owocuje i, i to daje taką pozytywną energię na, na dalsze działania. Owszem, niejednokrotnie trzeba czegoś się, się wyzbyć, ale naprawdę ta radość, którą później mamy w sercu, to jest warto.
Jeśli się coś kocha, się robi to z, z jakąś pasją, no to czas się znajdzie, a czasami trzeba się przełamać, lenistwo przełamać i iść robić to.
No właśnie, wa- ważne słowa, co, co Rafał powiedział, przełamać lenistwo i, i, i się ogarnąć, jak to czasem powiedzą dorośli, tak, i, i zrobić coś dla innych, sama przyjemność, jak się okazuje.
Ale to wypływa z potrzeby naszego serca, więc to nie jest jakiś dla nas jakimś trudem dużym, przynajmniej w moim przypadku.
Czy nie jest to po prostu poświęcenie, tylko robicie to, bo chcecie, tak?
Tak, tak.
No i to jest najważniejsze, działania na rzecz społeczności lokalnej, no i nasi młodzi, zdolni, którzy są wzorem do naśladowania, powiemy bez zażenowania. Ale oprócz tego, że dzisiaj się spotkaliśmy, żeby mówić o ośmiu wspaniałych, dzisiaj w naszym studiu Trójka, to ja przy okazji jesteśmy tutaj z zespołem szkół numer dwa. Dni otwarte w waszej placówce już niedługo.
Jak we wszystkich szkołach powiatu ełckiego dwudziestego szóstego kwietnia, czyli w sobotę zaraz po świętach wielkanocnych. Bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich gimnazjalistów, ich rodziców. Jak co roku jesteśmy przygotowani na przyjęcie gości. Jak co roku będzie gra szkolna, będą konkursy. Będziemy starali się dobrze naszymi gośćmi zaopiekować i przedstawić im ofertę, która jest bardzo bogata na przyszły rok i też jest dostępna, jeżeli ktoś wcześniej chciałby zajrzeć na stronie naszej szkoły.
Stron...
Zapraszamy przede wszystkim piękne dziewczyny do naszej szkoły, a jeszcze mogę zachęcić tym, że podczas otwartych dni będą rozdawane gofry za darmo.
O, to ja przyjdę, pomimo że, <laughs> pomimo że jakby już liceum, czas liceum mam za sobą, to, to jednak te gofry mnie skusiły. Mam nadzieję, że naszych ełckich gimnazjalistów również. Szkoła strony bardzo kolorowa, bardzo piękna, z aktualnymi informacjami, jeżeli ktoś by nie miał czasu, ale jednak zachęcam, by dwudziestego szóstego kwietnia pojawić się w placówce. Tutaj Rafał wspomniał, że piękne dziewczyny. Wy już macie piękne dziewczyny.
Oczywiście, że tak.
Może tutaj trzeba piłkarzy zachęcić, żeby przyszli, bo dziewczyny w tym roku wygrały turniej Panie Kopią, tak? I to był sukces dziewcząt, tak?
Dziewczyny kopią, tak.
Z drugiego właśnie L O, bezkonkurencyjne nawet, a panowie zajęli też wysokie miejsca, ale, ale nie poszło tak dobrze jak panom.
Tak, nie poszło tak dobrze, ale tu warto podkreślić, nasze dziewczyny kopią tak dobrze nie pierwszy rok, także to jest już <laughs> któryś rok z rzędu.
Nie pierwszy rok, dokładnie, tak, tak. Piękne, piękne dziewczyny kopią, więc zachęcamy panie, które chciałyby właśnie być w drugim L O, kopać piłkę, nie tylko i panów, którzy wesprą drużynę męską z kolei.
Panów też, oczywiście.
Dużo się u was dzieje, mam nadzieję, że szybko się usłyszymy ponownie. Moim i Państwa gościem dzisiaj Zespół Szkół numer dwa i pani dyrektor Barbara Fiedoruk oraz uczniowie Rafał Potocki, Beata Wesołowska i Szymon Ścichowski. Dziękuję serdecznie, że przyszliście.
Dziękujemy.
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 Gość Radia Bayer F M.